Działdowskie Stowarzyszenie Pamięć i Tożsamość podsumowało organizowane wspólnie z Instytutem Pamięci Narodowej oraz władzami miasta, gminy i powiatu działdowskiego obchody 80. rocznicy męczeńskiej śmierci patronów miasta.
W tym roku Stowarzyszenie Odnowy Chrześcijańskiej Pamięć i Tożsamość zorganizowało w Działdowie uroczyste obchody 80. rocznicy śmierci patronów naszego miasta, arcybiskupa Antoniego Juliana Nowowiejskiego, biskupa Leona Wetmańskiego. Uroczystości miały charakter ogólnokrajowy. Odbyły się pod patronatem ministra kultury, dziedzictwa narodowego i sportu, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, marszałka województwa warmińsko-mazurskiego, wojewody warmińsko-mazurskiego, starosty działdowskiego i burmistrza miasta Działdowa. Zorganizowane zostały również przy współpracy i starostwa powiatowego, i burmistrza miasta Działdowa, także miejscowych instytucji, takich jak Muzeum Pogranicza, Dom Kultury. Nawet Straż Miejska włączyła się bardzo ochoczo, jak co roku zresztą, w przygotowanie tych uroczystości. Otrzymaliśmy wsparcie finansowe również z tych instytucji, zarówno działdowskich, jak i pozadziałdowskich. Było również zainteresowanie w sensie wsparcia finansowego miejscowych tutaj przedsiębiorstw miejskich, jak PGKiM czy Warmińsko-Mazurski Fundusz Poręczeń Kredytowych, takich przedsiębiorstw jak Colorbet, Eltrim czy De Huis z Iłowa. Przy organizacji bardzo wydatnie nas wspierał oddział Gdański Instytutu Pamięci Narodowej z panem profesorem Mirosławem Golonem, dyrektorem tego ośrodka. Rozpoczęliśmy obchody wystawą przy ratuszu na placu Mickiewicza, przygotowaną przez Instytut Pamięci Narodowej oddział w Gdańsku, opowiadającą czy pokazującą Lager Soldau, czyli te całe tutaj jak to wyglądało na bazie istniejących danych. Później były dwie takie główne uroczystości, to jest konferencja naukowo-historyczna w Centrum Kształcenia Ustawicznego w Działdowie, gdzie byli prelegenci zarówno z Centrali Warszawskiej IPN-u, jak też szeroko był reprezentowany oddział gdański IPN-u. I te odczyty, te prelekcje pokazywały cały ten ogrom zbrodni niemieckich na narodzie polskim tutaj, jaki miał miejsce. A doktor Waldemar Brenda przedstawił również działalność sowieckiego NKWD, które tutaj również 2 dni po wyjściu Niemców założyło własny obóz nakazowo-rozdzielczy, z którego, jak się szacuje, Być może nawet 18 tysięcy zostało wywiezionych na wschód. Liczba zaś pomordowanych w Działdowie jest trudna do ustalenia z uwagi na oczywisty brak dokumentów, także za zdecydowane zacieranie śladów przez zbrodniarzy niemieckich w okolicy. I tutaj oczywiście mamy upamiętnione miejsca pochówku. O tym mówiliśmy na konferencji. Natomiast następnego dnia tutaj na placu obozowym przy pomniku ofiar zbrodni niemieckich odbyła się uroczystość upamiętnienia. Msza święta, były wystąpienia okolicznościowe, był udział Kompanii Honorowej Wojska Polskiego. Apel pamięci poprowadzili również żołnierze. Były tutaj odczytywane listy od pana premiera Glińskiego, od prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Dzisiaj jest to już ostatni dzień naszych obchodów, bo oczywiście wczoraj jeszcze w Sanktuarium Błogosławionych Męczenników Działdowskich odbyła się uroczystość już taka kościelna, suma odpustowa, gdzie upamiętniono również tych męczenników. Dzisiaj kończymy te obchody. Dzisiaj jest Dzień Pamięci ofiar wszystkich obozów koncentracyjnych i chcieliśmy właśnie dzisiaj w tym dniu zakończyć całość tych obchodów, no, które, jak już wspomniałem, miały charakter ogólnopaństwowy i chyba tego rodzaju obchodów w Działdowie wcześniej nie było. Na koniec chciałem tylko przypomnieć, że Rada Miasta piątej kadencji ustanowiła dzień 12 czerwca, to jest dzień obowiązkowych wspomnień błogosławionych męczenników, świętem miasta Działdowa. Mamy zamiar kontynuować naszą dalszą działalność w sensie upamiętniania. Jako stowarzyszenie wydaliśmy już sporo publikacji, również zrealizowaliśmy film Soldau, miasto na pograniczu śmierci i staraliśmy się promować zarówno historię miasta, jak i wiedzę na temat samego obozu w skali kraju.
Przy okazji obchodów kwestia odbudowy budynku po KL Soldau nabrała rozpędu.
Jestem w stanie powiedzieć, za ile zaczynamy, natomiast ciężko mi jest odpowiedzieć na pytanie, kiedy skończymy, dlatego że jest to uwarunkowane kolejnymi środkami, które będziemy musieli pozyskać i wygospodarować w budżecie gminy Miasto Działdowo. Na dzień dzisiejszy przygotowujemy się do przetargu, ponieważ już tak naprawdę została ogłoszona lista u pana konserwatora zabytków gmin, które mogą liczyć na dofinansowanie. Również na tej liście znalazło się miasto Działdowo. Jesteśmy gotowi, żeby przeprowadzić przetarg i rozpocząć jeszcze w tym roku roboty budowlane, które będą ratowały i zabezpieczały ten obiekt, ten dawny obóz hitlerowski w Działdowie. Na dzień dzisiejszy mamy 4 miliony, które pozyskaliśmy z funduszy rządowych i tutaj po raz kolejny chciałem podziękować posłom zaangażowanym Parlamentarzystom zaangażowanym w pozyskanie tych środków, w szczególności panu Robertowi Gontarzowi. Również tutaj chciałem podziękować i panu Zenonowi Gajewskiemu, i panu Patrykowi Kozłowskiemu, i generalnie wszystkim, wszystkim mieszkańcom, których nie jestem w stanie wymienić z imienia, z nazwiska, za ich wsparcie i te głosy, które tak naprawdę lobbowały o ratowanie tego obiektu. Również zabezpieczyliśmy 1 000 000 złotych ze środków własnych i na dzień dzisiejszy będziemy rozpoczynali prace budowlane za łączną kwotę 5 milionów złotych.
To, co się ostatecznie znajdzie w tym budynku, no to jest kwestia samorządu miasta Działdowa. My jako muzeum jesteśmy gotowi zrobić tutaj ekspozycję związaną z działalnością, z funkcjonowaniem tego obozu, z osobami, które tutaj zginęły, z całą martyrologią. Na to jesteśmy gotowi. Jeśli będzie zielone światło, jeśli taka będzie wola Rady Miejskiej, burmistrza, to my jako muzeum jesteśmy w stanie przygotować tutaj ekspozycję muzealną. My jako muzeum dysponujemy już zabytkami, artefaktami, które zostały wydobyte z terenu muzeum podczas prac, które tu się odbywały w latach 60., 70., tak naprawdę niezwiązanych z obozem, ale przy okazji, kiedy kładziono tutaj różne media, na tym terenie wykopano i szczątki ludzkie, które zostały ekshumowane i pochowane, ale oprócz tego wiele różnych artefaktów, które w tej chwili znajdują się w naszym muzeum i to jesteśmy w stanie wyeksponować. To są drobne rzeczy związane z osobami, które tutaj przebywały. Czyli mamy kilkadziesiąt medalików, różańce, mamy także artefakty związane z przebywaniem w tym obozie żołnierzy polskich z września 1939 roku, także mamy dużo polskich orzełków i wiele innych eksponatów. Kolejne artefakty zostały w ubiegłym roku i w 2020 i w 2019 roku wydobyte przez Instytut Pamięci Narodowy w Lesie Białłuckim. To też w przyszłości ma trafić do naszego muzeum. Więc jaki zaczyn tej ekspozycji muzealnej jest, jeśli obiekt zostanie odbudowany, na pewno te artefakty znajdą się w muzeum, w nowym obiekcie.
Wkrótce więcej informacji na temat odbudowy budynku po KL Soldau.